Muszę wam powiedzieć, że przed chwilą się słyszałem z Katalonią i macie pozdrowienia wszyscy od Katalończyka, Rafała.
Przyjdzie tu kiedyś? Coś tam gadał, czy nie?
Mówił, że przyjdzie, tylko musi się zebrać.
To musi?
Musi się zebrać troszkę, żeby przyjść.
<laughs> Okej.
Nie no, tam kiedyś był chyba, nie? Jakiś tam na chwilę wpadł, wpadł. Słyszałem go tam.
Był, był, ale to już to jakiś czas temu, dawno. Jeszcze jak coś tam chyba z łapą miał coś nie tak. Rękę coś tam miał, nie wiem, czy złamaną, czy coś. Był, chyba coś tam w szpitalu był też. To chyba ja go wtedy słyszałem.
Nie, to inna historia, ale to, to nie był.
Ja wiem, no. Ja wiem, wiem, ale, ale fajnie, fajnie, że pozdrowił, spoko.
No i co, można powiedzieć, że niemalże sześćdziesiąt jeden osiem zadziałało. Prawie doszli do siedemdziesiąt sześć, ale nie przebili.
No ale jak ty to mierzysz? Ty mierzysz, ty mierzysz, ty mierzysz od tego szczytu wczorajszego, tak?
Tak.
Gdzie ty to mierzysz? No i na dół gdzie?
Wczorajszego i wczorajsze low.
Do tego. A, okej, bo ja nie widziałem. Dobra. Tak sobie mierzycie.
Tylko że no tu jak ktoś miał na sześćdziesiąt jeden osiem małego stop lossa, no to, to nie zabrał się, ale myślałem, że jeszcze mocniej tutaj wyjadą. No a plan był, Marcin, jaki? Tu flaga i zjazd, nie? No prawie target tu jest.
Plan, plan był, plan był taki, żeby zrobić dwadzieścia trzy tysiące sześćset i to zrobili. A dzisiaj jest Fed i czekamy.
No gruby teraz wolumen poszedł, nie?
Tak. No tak, tak, no, no ile oni tutaj świeca, patrzę już na no dwieście trzydzieści punktów.
Tu co się dzieje na tym spadku. To są dziesięciominutówki, no to
No przeszli zamknięcie z piątku i teraz zobaczymy, czy będzie kontynuacja, czy wyjście do góry.
Ja myślę, że ruch dopiero przed nami, przed dwudziestą drugą będzie. dwudziesta pierwsza, dwudziesta.
No to jest... Sorry Andrzej, no, no wiesz co, jeszcze się nie zdziwię, jak jeszcze wyciągną to wszystko. <laughs>
To było tam za, za słabe.
No. Znaczy dla mnie, jeżeli byśmy się tutaj pozamykali, no to, no to jest fatalnie w sensie takim, że tutaj no, nic nie będę mógł sobie gdzieś tam wyrysować, nie? Jak mają łupnąć, no to niech łupną i to tak sporo. A jak nie, no to wyciągną to i jeszcze odwiedzimy szczyt wczorajszy. I go możliwe, że przejdziemy.
Wiesz co, dwadzieścia procent na miedzi, dwadzieścia procent na, na miedzi to nie jest tak, że to sobie tak zleci i nie będzie miało w ogóle wpływu na indeks.
Już się cofuję. No tak, tak, znaczy wiesz, ja na miedź nie patrzę, nie? Ja tylko patrzyłem, tylko tak jak tam chłopaki mówili, że mieli pozycję i tylko sobie tak zerknąłem, ale zobaczymy.
Chyba że miedź wróci, nie? No to możliwe, że jutro wróci. No.
No ciekawe, jak się jutro WIG dwadzieścia otworzy.
No jak ma... No mów, mów.
Mówię, ciekawe, jak się jutro WIG dwadzieścia otworzy.
No to, no to Twister, e, Freeport, jedna z największych takich, nie, wydobywczych miedzi, to minus dziesięć leci.
Bo K G H N waży trochę, nie?
Tak, tak, a Rio, czekaj, mam Rio gdzieś, nie, Rio chyba cztery tam, Rio Tinto, nie, cztery procent leciało na dół, z tego co pamiętam. No a ten Freeport, to ci mówię, no dziesięć procent leci. Nie?
No ja dzisiaj zafarciłem, bo srebro, platyna przy okazji też się zwaliła, nie? A miałem dosyć ładne pozycje. No i przeczekałem, no i teraz zamknąłem, bo już nie mogłem patrzeć, bo zarobiłem siedem i pół procent na tym, nie? Na platynie, nie?
Kurczę, Mirek kupował dzisiaj K G H M, pisał, nie wiem, to była piętnasta czy któraś. Nie wiem, czy wyszedł z tego. Hmm.
Największym wygranym to dzisiaj jest nasz kolega Alert. Trzeba mu złożyć hołd, bo przyciął dwadzieścia procent, nie? No to, to już szacun na lewarze, nie? Bo tam kieliszek szampana chyba otworzy dzisiaj wieczorem.
Nie wygląda to miedź, żeby coś ktoś tutaj chciał wybierać.
Ale zobacz, jaki jest obrót duży, nie? Ty.
Ale zobacz, co tu było. Ten, ten pin, nie?
No mówię, jaki jest obrót na spadku i to nie świadczy dobrze.
To, no to był też na, na wzroście, nie? Ale, ale wiesz, o co chodzi? Po co to jest, nie? <laughs> Żeby się nie zabrać, nie? Żeby jak się ktoś zabezpieczy za mocno, no to już nie jest zabrany ruch. Ale jak Alert tam wziął dziesięć razy taką pozycję, tak? Jaką chciał? Dobra, co oni tu robią w takim razie na tym Nasdaqu? Możemy tu sobie wyrysować taką końcówkę.
Alert, słyszysz nas?
Alert tam jeszcze bierze na shorta dalej chyba miedź.
Nie słyszy nas.
Ale jestem ciekawy Bitcoin, czy się rozpędzi, bo jest minus półtorej, nie? To by musiał potwierdzić jeszcze Bitcoin na dół.
Pamiętasz, Marko, Maro, jak mówiłem, że, że dolar się zacznie umacniać, tak z dwa tygodnie temu? Pod te obligacje, żeby je kupić na wyższych oprocentowaniach? No i tak zrobił.
No tu jest euro, nie?
Także dzisiaj wysypali się.
Bo dzisiaj dostali potwierdzenie tego, nie, że mogą zarabiać kasę, nie? Bo ci, co kupili obligacje w tamtym tygodniu z czteroprocentowa, no liczmy cztery procent na trzy lata, no i im w dwa dni dolar wzrósł, to oni w skali roku zarobią stopę zwrotu trzydzieści procent, nie? Bo oni tak liczą, nie? To, że oni to sprzedadzą za miesiąc, ale kalkulują to z tak zwaną roczną stopą zwrotu, nie? To na głupim rynku obligacji, jak ktoś wszedł w dolara i kupił obligacje i wyjdzie za y, trzy tygodnie, no to zarobi kupę siana, nie? Za trzy procent. Miesiąc na rynku pieniężnym to jest kawał grosza, nie?
No. Przestawiam fibo. <laughs>
Przystawiasz fibo do czego? Do miedzi?
No nie, tu przestawiłem. Do miedzi to nie ma.
Tam nie ma jak przystawić.
Można, mo, można przestawić, no ale na razie tutaj nawet nie ma żadnej reakcji, nie, na miedzi. Więc można tylko cały czas przestawiać na niższy poziom.
Ale Maro, cztery trzy jeden leci kanał ośmioletni, a teraz jest cztery sześć jeden, także jeszcze troszeczkę mogą zlecieć do tego kanału, jakieś cztery pięć procent no musiałbym policzyć około.
Kurde, ale był tu taki, nie pamiętam jak on się nazywa, jakiś... O, jeszcze leci. Taki z czapeczką taką miał awatar rysunkowy, taki on zawsze na tą miedź tu zwraca uwagę, jak... Więc to może jakoś odwrócić trend.
A przystaw, Maro, fibo od tego długiego ruchu teraz na dół do tego drugiego ruchu pod górkę. Ciekaw jestem, czy będzie różnica trzydzieści procent.
Że w tą, co było do góry?
Tak, do tego, co było na dół.
Tu?
No idź, idź, idź dalej, dalej, dalej w prawo. O. Tylko jakbyś zrobił odwrotne fibo, od prawej strony do lewej. Czyli od tego dzisiejszego ruchu na dół. A, nie można tak, dobra. No.
Takiego nie wiem, o co ci chodzi.
Chodzi o to, żeby, no i się zgadza, no ten pierwszy dołek to jest yy, ten niebieska pierwsza kreska.
A że tu chciałeś, tak?
Tak, tak, tak.
To chciałeś?
No i na dół.
No to siedemdziesiąt sześć zrobili tu.
No widzisz, no. Czyli widać, że sobie ustawiają fibo, jak już y, y, są pozycje do brania albo do y, ten, zamykania shortów.
<laughs> Wiesz co, nie wiem, może nawet to fibo jakby tutaj grał konsekwentnie, to coś by z tego było.
No ale poziom siedemdziesiąt sześć i dwadzieścia trzy to o czym świadczy? To są te pierwsze takie słabawe opory, nie? Znaczy słabawe poziomy, nie? To potem jak tam się już jest, już jest reakcja, no to też świadczy o czymś.
No duży wolumen. A jaki zakres jest tego spadku z dzisiaj? No dwieście tam czterdzieści punktów niecałe. Tu jest złoto. Gracie złoto na spadki też? To wygląda tak na... No tak.
Nie, no ja gram, ja gram złoto na, na trendy i na kanały i na tego, na e, no, tutaj no, na pięćdziesiątce i na dwusetce.
Tu był duży wolumen. Kiedy to był? szesnastego lipca. A mały zakres, nie?
No.
Na, na, sześć, na, na, na H jeden. Kurde, znika mi nieraz ten przycisk y, udostępniaj ekran i muszę go wyklikać.